Hej, łobuzy!
Hejo, jesteśmy na Centralnym i jedziemy do Gdańska. Przedłużamy urlop. Zapomniałam wam powiedzieć, ale właśnie idziemy na pociąg i mam nadzieję, że... Czekaj, bo są odjazdy. Zobaczymy zaraz. Tu drugi. Sałateczka na śniadanie. Darek zgubił walizkę.
Ale znalazłem.
<laughs> Ale jest. No, znalazła się w końcu. Już dotarliśmy do naszego pokoju i pokażę wam teraz, jak wygląda. W apartamentach. <laughs> Jak Dariusz zasiadłeś ładnie. Taki mamy piękny apartament.
Siema.
Tak ładna tapeta.
Tu też jest ładne, zobacz to.
Mhm. Tu nasz aneks. A tutaj mamy widok. I co chcę zobaczyć? Chcę zobaczyć łazienkę. Łazienka mnie najbardziej interesuje zawsze, czy jest ładna. Ulala. Także mamy taki aneks kuchenny i będziemy się rozkładać.
Nawet.
I zaraz, słuchajcie, jedziemy na plażę, bo jest ładna pogoda i nie ma co...
Idziemy na plażę. Mamy microwave.
Będziesz jeść coś z mikrofali? Nie. Ale ładny apartament, naprawdę mi się podoba. Co tu tak zglądasz?
A patrzcie, co jest, żeby być tak wiesz, informacyjnie.
A na dole mamy basen, więc na pewno dziś też będziemy pływać w basenie, nie mogę się doczekać. I jest tam też jacuzzi. No, więc bardzo się cieszę. Dojechaliśmy, jest piękna pogoda.
Ej, mamy Xboxa.
Co?
Xbox jest.
Tak?
Żartowałem. <laughs> Już myśleliście, że Xbox jest. Nic nie będzie słychać, bo wieje. Ale idziemy nad morze.
Polskie morze najlepsze.
Polskie morze. Pierwszy raz w tym roku. Tak?
Tak?
Pierwszy raz, pierwszy raz. Ja! Cieplutki piasek jest. I nie wieje tak, więc super. Zobaczcie, jakie mamy piękne plaże w Polsce. To jest coś, a nie tam Teneryfa. Teneryfy się zachciało.
W Teneryfie nie było, na Teneryfie nie było tak ładnych plaż.
<laughs>
I jesteśmy w Sopocie, proszę Państwa.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Sopot. Dzień dobry, Sopot. Piękny Sopot. Byliśmy tutaj rok temu?
Rok temu dokładnie wbijaliśmy tu flagę.
Tak, wzięliśmy flagę.
Pamiętacie?
I idziemy sobie na molo.
To był taki e, ogromny biały pies.
A gdzie mamy iść? No.
Idziemy na prawo.
Ale będzie dużo ludzi dziś. Jak byliśmy tu ostatnio, to nie było aż tak dużo. Ale zapomniałam, że jest weekend. W ogóle cały czas zapominam, że jest sobota. Czy też macie tak?
Tutaj idziemy w lewo czy w prawo? W prawo, później pójdziemy w lewo.
Idziemy tam. Czy też macie tak, że mylą wam się dni? Jak mi jeden dzień wypadnie albo wrócę z urlopu, to mi się wydaje, że, że, że jest na przykład środek tygodnia, a jest sobota, albo na odwrót.
My kupiliśmy sobie żelki. Czy nami żelki teraz. Jesteśmy troszkę głodni, ale zapchamy się żelkami.
I musimy dojść do końca, żeby zjeść. Bo stwierdziliśmy, że idziemy do końca, do restauracji. Darek jeszcze nie był.
Idziemy tam na koniec u góry?
Hmm?
Super.
I co będziemy jedli? Moi kochani, ja krewetki, na które też mam ochotę, ale ja jem krem z pomidorów, na który miałam ochotę już uuu, od dawna, dawna, dawna. I kolorowo, ja jem rybkę, a Darko je mięsko.
Ty jesteś taka moja mała Kate Moss. Chude masz ręce, chude nogi, a oczy, a oczywiście głębokie, że hej, hej, hej.
Zabieram cię, Dariusz, na basen. Chodź. W co grasz? Słuchajcie, jest już bardzo późno, ale Darek powiedział, że chce coś zjeść, więc idziemy zobaczyć, czy Hard Rock jest jeszcze otwarty. Kiedyś byłam w nim z Szusz i wydaje mi się, że powinien być jeszcze otwarty.
Patrzcie, jak to jest pięknie.
Ona tu jest! Dla mnie!
Dziewczyny zwariowały. Widać, że panienski wieczór.
Tak, i oczywiście jest weekend i ona tańczy dla mnie. Wszystkiego najlepszego dla panny młodej.
Wszystkiego najlepszego. Zobaczcie, tu jest taki domek.
Patrz, jakie taksówki, możesz sobie wynająć taką taksówkę i sobie nią jeździć.
Cudek.
Fajne, co? Pokażemy wam jeszcze łódki.
Łódki pokażemy tutaj. Ciup, ciup, ciup.
Trochę wygląda tak w Rotterdamie.
Trochę bardzo. Okej, okay, bye.